Czołem, czołem, moi drodzy, jesteśmy na Coperniconie, jesteśmy w Toruniu. Jest ze mną pan Ant, a my nagrywamy do was szybkie zaproszenie. Pamiętajcie o Coperniconie, wpadajcie. Dzisiaj piątek się powoli już kończy, no ale sobota i niedziela impreza cały czas jeszcze trwa.
Dodam od siebie tylko tyle, że jest git, także chodźcie.
Można zobaczyć sarmatów przebranych. Gdzieś tu pan Zmysło, pan Sharp też się kręcą.
Nieprzebranych też można.
Uważajcie na rozebranych sarmatów. Oczywiście w hajdawerach do spania w sleeproomie. Tutaj pan Sharp dzielnie ogarnia mikrofony, żebyście mieli fajne relacje.
Sprzęt montować nowy. Jeszcze czytam instrukcję.
Tak. A widzisz, to też fajnie. Pracujemy dla was, bawimy się, no i oczywiście będzie ciekawe. Moi drodzy, niezwykła sprawa, tutaj trwa głosowanie na nagrodę Fandomu Polskiego imienia Janusza Zajdla. To najstarsza nagroda literacka w Polsce, ta fantastyczna. Dostaje się taki kupon na Polkonie każdym i można głosować. My też to oczywiście zrobimy. Także my już na prelekcji nomen omen serialu 1670 i cała ekipa się dobrze bawi. Podaj.